Jak wiecie, węże w okresie zimowym, w szczególności w okresie zimowym, wymagają dogrzewania, jest niższa temperatura, więc należy stosować troszkę mocniejsze źródło ciepła. Natomiast nie każdemu wężowi możemy zastosować matę grzewczą, ponieważ węże nadrzewne spędzają ten czas jednak wysoko w terrarium i ta mata jest wtedy mniej efektywna. Takim wężom stosujemy lampy grzewcze, natomiast jeżeli stosujemy lampy grzewcze w układzie grzybkowym, tak, o kształcie takiego grzybka, to jest to dość niebezpieczna lampa, dlatego że wąż może się na niej powiesić i ta lampa może go poparzyć. Zdecydowanie lepiej stosować lampy ze ściankami prostopadłymi, na których wąż może się powiesić, co prawda, bo to dość silne stworzenia, ale niezbyt długo jest w stanie na takiej lampie wisieć i jak już się zmęczy, to po prostu z takiej lampy spadnie bezpiecznie. Oczywiście lepiej, jak pod lampą są jakieś gałęzie, na których może się rozłożyć i grzać od żarówki, no ale i tak wąż się na tej lampie będzie próbował czasami powiesić.